Ilu trzeba pesymistów, aby zmienić żarówkę? Żadnego, strata czasu. Tamta nowa i tak nie będzie działać. Ilu trzeba optymistów, żeby zmienić żarówkę? Żadnego. Stara za chwilę zacznie działać. Tą anegdotą witam Cię. Krzysztof Adach z tej strony. I można by było jeszcze parę rzeczy o optymistach i pesymistach mówić, ale dzisiaj właśnie y, chciałem porozmawiać z Tobą i powiedzieć Ci o prawu przyciągania. Jeżeli nie czytałeś, nie czytałaś książki Sekret, czy nie oglądałeś, nie oglądałaś filmu, to bardzo polecam. Jak to działa? Jeżeli Ty o czymś marzysz i pragniesz, to wysyłasz pewną energię w kosmos. Wszechświat bierze tą energię i zaczyna pracować dokładnie dla Ciebie. Dokładnie dla Ciebie zacznie robić wszystko, żebyś Ty to otrzymał i uzyskał. Tylko czy Ty masz otwarty umysł na to? Czy nie jesteś zamknięty i otoczony murem jak Barbakan w Krakowie? Bo widzisz, wszechświat będzie wszystko robił, żeby Tobie to dać. Będzie podsyłał Ci ludzi, będzie podsyłał sytuacje. Mówił, masz, popatrz się, tutaj jest okazja, tu jest człowiek, z którym możesz zrobić coś. No mnóstwo rzeczy będzie na Twojej drodze stawać, ale jeżeli Ty będziesz zamknięty w sobie i będziesz miał tą otoczkę taką, nie będziesz dopuszczał tej energii, to niestety nic z tego nie wyjdzie. Dlatego, że gdzieś to musi się podziać, to wszechświat gdzieś to przekaże, bo, bo w prawie przyciągania jest właśnie powiedziane, że gdzieś to się musi stracić, ktoś musi to otrzymać. Tak jest z ludźmi, którzy na przykład wciąż mają pieniądze. Nie wiem, jest takie powiedzenie na wysoką kupę, nie będę kończył dalej tej metafory. Ale czy to nie jest prawda? Ci, co mają dużo pieniędzy, dostają jeszcze więcej? A ty, jeżeli nie otrzymałeś nic do tej pory, to może zerknij i popatrz w swoje wnętrze, bo może być tak, że ty czegoś marzy, o czymś marzysz, czegoś, coś pragniesz, wysyłasz to, ale twoje wewnętrzne ja mówi, nie, po co mi to? Starczy mi. Starczy mi, wiąże koniec z końcem, jest okej. Cieszę się tym, co mam. Dlatego blokujesz po prostu tą energię. Popatrz się, nawet w Ewangelii było powiedziane kiedyś, e, znaczy kiedyś, bo jest zapisane, Pan Jezus chodził po świecie i mówił, możecie mieć wszystko, czego zapragniecie, jeżeli tylko o to poprosicie. Czy to, że ty to właśnie pragniesz, czy to nie jest to proszenie? No jest to proszenie, tak? Wysyłasz tą energię gdzieś tam do góry i ta energia zaczyna wibrować, działać, podsuwać ci różne rozwiązania, a czasami po prostu sam poprzez swoje właśnie zamknięcie, tak jak mówią Anglicy, open your mind, czyli o, o, otwórz swój umysł, otwórz swoje myślenie, zamykasz je i mówisz, ale ja tego nie chcę. I dzieje się jak się dzieje. Jeżeli marzysz o tym, jeżeli pragniesz, żeby zmienić pracę i chcesz rozpocząć w internecie, proszę bardzo, zrób ten pierwszy krok. Ten pierwszy krok jest najważniejszy. Pierwszy krok do przodu.
A później będzie już dobrze, zobaczysz. Także zapraszam Cię serdecznie do współpracy i jutro ostatni trzydziesty filmik z mojego wyzwania będę mówił o tym, jakie najbardziej programy popularne są i na czym można zarobić w internecie. Zapraszam Cię do kolejnego filmu. Życzę Ci miło spędzonego czasu. Trzymaj się, cześć.